A więc hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z realistycznego SSO. I dzisiaj niestety nie mam dla Was nic pozytywnego. Mianowicie Soneta złapała kontuzja. Nie mam pojęcia dokładnie, jak to się stało. Wróciliśmy po zawodach. Prawdopodobnie on chciał się wybiegać na pastwisku, a jest teraz śnieg, było dosyć ślisko, być może się poślizgnął. No i zrobił sobie coś ze ścięgnem, więc niestety jest już od kilku dni właściwie wyłączony z jazd. Dzisiaj Wam pokażę, jak się nim zajmuję, ale też powiem Wam co, no bo nie może jeździć przez jakieś 2 tygodnie, ale na razie nie będę przedłużać, tylko zapraszam do oglądania. Sonet aktualnie stoi ze względów bezpieczeństwa i zdrowia na kwaterce z jednym innym jeszcze koniem i jest to o tyle wygodne, że kwaterka jest praktycznie koło stajni, więc nie muszę nigdzie daleko chodzić. Idę do niego właśnie na tą kwaterkę, przywitać się z nim, a następnie biorę go do stajni. No nie mamy teraz możliwości żadnej pracy, być może po następnej kontroli uda się zacząć wychodzić już na jakieś krótkie spacery w tempie, ale póki co to ma on mało ruchu, więc tak naprawdę od razu biorę go na myjkę i tam robimy sobie po prostu jakieś zwykłe zabiegi pielęgnacyjne. Ostatnio myłam mu ogon, dzisiaj tak klasycznie wyczyściłam go, a następnie sprawdziłam nogę. Jeszcze na początku Sonet miał na niej opatrunek, więc go zmieniałam, ale teraz już nie potrzebuję, bo tak naprawdę wszystkie rany mu się tam zagoiły i teraz głównie chodzi o ścięgno, więc sprawdzam, czy z tą nogą wszystko jest w porządku, czy nie spuchła bardziej, czy bardziej go nie boli, wiecie, czy coś nie jest tam nie tak. Nakładam mu też ochraniacze chłodzące albo po prostu żel chłodzący, a następnie zajmuję się resztą ciała, bo wiadomo, że przez takie stanie koń może być spięty, więc robię Sonetowi jakieś proste masaże, które wiem, że nie będą niebezpieczne, jeśli będę robić je ja. No i oczywiście Sonet przez cały czas jest przeze mnie rozpieszczany smaczkami. A jeśli chodzi o sprawę treningów, to jak możecie widzieć na filmie, dostałam na szczęście konia w zamian. Cieszę się, bo nie chciałabym na ponad 2 tygodnie rezygnować z jazdy. Ten prześliczny, o naprawdę pięknej maści i przekochany, przesłodki wałaszek, którego widzicie, to dosyć młody, bo chyba 6 czy 7-letni, nie jestem pewna, koń o imieniu Blue Moon jest naprawdę przesłodki. Teoretycznie został zakupiony do szkółki, ale jeszcze nie został tam wypróbowany. Jest jeszcze dosyć młody, nie wiadomo, czy się tam odnajdzie. Dostałam go jako pierwsza osoba spoza jakby pracowników stajni i trenerów, żeby trochę na nim pojeździć, żeby też go trochę, wiecie, sprawdzić, zobaczyć jaki jest, czy na pewno nadaje się do szkółki, chociaż po tym jak go poznałam po kilku treningach jest naprawdę na tyle słodki i kochany, że wydaje mi się, że będzie idealny do rekreacji. Przez to, że nie jest to jakiś super sportowy kucyk, jest też dosyć niski, to nie skaczemy teraz jakiejś super wielkiej wysokości, bo on po prostu nie ma takiego potencjału skokowego, ale to też jest ok, bo skaczemy sobie na takich niższych przeszkodach. Oprócz tego robimy sobie też sporo treningów ujeżdżeniowych czy dosiadowych, które oczywiście też są ważne. I generalnie bardzo się cieszę, że mam możliwość na nim pojeździć, bo jest naprawdę fajnym koniem, a też takie, wiecie, zdobywanie doświadczenia na innych koniach uważam, że jest bardzo ważne. Także cieszę się, że mogę na nim trenować. No i jeszcze raz, zobaczcie, jaki on jest śliczny.
No dobrze, ja już będę powoli kończyć. Jeszcze raz proszę Was o życzenie zdrowia Sonetowi, bo mam nadzieję, że jak najszybciej wróci on do sprawności i że nie będzie żadnych komplikacji. A teraz już nie przedłużam. Dajcie koniecznie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał, mimo tego, że krótki. I do zobaczenia w następnym, mam nadzieję jak najszybciej i że ze zdrowym Sonetem. Pa, pa!